Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, Laura, mama Patrycja, tata Piotr. Pożar wywołany przez Klarę i Kubę.
Pewnego dnia Klarę obudził wcześnie budzik.
Kuba, pobudka! Kuba, słyszysz? Wstawaj szybko!
Co się stało? Dlaczego tak krzyczysz?
No jak to, nie pamiętasz? Mówiłam ci wczoraj, że dzisiaj rodzice obchodzą dziesiątą rocznicę ślubu.
No faktycznie i mamy zrobić im niespodziankę.
Dokładnie tak, tylko musimy się pospieszyć, zanim wstaną, bo nici będą z niespodzianki.
No dobra, już wstaję.
Okej, w takim razie ja czekam na ciebie w kuchni.
Okej, okej. Już jestem.
Świetnie, ja przygotowałam wszystkie produkty.
A co będziemy robić?
Zrobimy przepyszną jajecznicę, a na deser ulubione ciasteczko mamusi z kawusią.
Super, a z ilu jajek będzie jajecznica?
Hmm, no właśnie nie wiem, może z pięciu?
Pięć jajek na dwie osoby? To mało. Tata sobie tym na pewno nie poje.
Okej, to zrobimy z wszystkich jajek.
Niespodziewanie do kuchni dobiega płacz małej Laury.
O nie, to Laura. Przecież zaraz może obudzić rodziców.
Masz rację, nie możemy do tego dopuścić. Pójdę po nią.
Tylko ostrożnie, żebyś ich nie obudziła.
Okej, postaram się.
Klara bardzo cichutko weszła do pokoju Laury, który znajdował się obok sypialni rodziców.
Ciii, nie płacz, zabiorę cię do kuchni i razem zrobimy niespodziankę. Jesteśmy, tylko teraz musimy znaleźć Laurze jakieś zajęcie.
Trzeba jej dać jakieś zabawki i po sprawie. O, twoje ulubione misie, pobaw się nimi.
Miejmy nadzieję, że to wystarczy. To co, bierzemy się do pracy?
Koniecznie, tylko co robimy najpierw?
Nie martw się, widziałam, jak mama to robi. Najpierw jajka wbijam na miskę.
Na miskę? Przecież na patelni smażę się jajecznicę.
No tak, tak, to później. Wbijam na miskę po to, aby wymieszać z odrobiną mleka.
Dodaję troszkę soli, a w międzyczasie na patelni musimy rozgrzać troszeczkę masła.
Przyniosę masło z lodówki.
Super! Wrzucam masło na patelnię i czekamy, aż się roztopi.
W tym momencie Laura znowu zaczyna płakać.
O nie, chyba nigdy nie uda nam się zrobić tej jajecznicy. Ona naprawdę zaraz obudzi rodziców.
Musimy coś wymyślić. Może damy jej kredki i kartkę. To się chwilę zajmie.
Dobry pomysł. Pójdę do naszego pokoju po rzeczy do malowania. A, a ty w tym czasie spróbuj uciszyć Laurę.
Okej, postaram się. Cii, nie płacz, bo obudzisz rodziców, a chcemy zrobić im niespodziankę. Ciii. Wiesz, dzisiaj mają swoje święto, więc musimy się dla nich postarać.
Kiedy Klara próbowała uspokoić Laurę, na kuchence działy się niepokojące rzeczy. Nad patelnią unosiło się mnóstwo dymu. Ewidentnie coś zaczęło się przypalać.
Klara, Klara, w kuchni jest pełno dymu i coś śmierdzi.
Ojejku, nie zauważyłam. Faktycznie zostawiłam patelnię na ogniu i pewnie już dawno się spaliła.
I co teraz? Zaraz spali nam się dom.
Zabierz szybko Laurę, a ja dzwonię po straż pożarną.
Przerażona Klara chwyta za telefon i wykręca numer na straż pożarną.
Dziewięć, dziewięć, osiem.
Straż pożarna, słucham.
Dzień dobry, mam na imię Klara. Pali nam się kuchnia. Proszę jak najszybciej przyjechać. Chciałam z bratem zrobić rodzicom niespodziankę na śniadanie, ale niestety nam nie wyszło.
Spokojnie, powiedz jeszcze, na jakiej ulicy mieszkasz i zaraz przyjedzie straż pożarna.
Ulica Akacjowa pięć.
Dobrze, i pamiętaj, aby wszyscy domownicy wyszli na zewnątrz, tak aby nikomu nic się nie stało. Rozumiesz, Klaro?
Tak, rozumiem. Proszę szybko przyjechać.
Przyjedziemy najszybciej jak się da.
Kuba, Kuba, szybko wyjdź z Laurą na zewnątrz, a ja muszę obudzić rodziców.
O nie, to już po niespodziance.
Okazało się, że mamę Klary i Kuby obudził krzyk dzieci.
Piotr, obudź się! Chyba coś się stało. Słyszę jakieś krzyki z dołu i w dodatku czuję dziwny zapach.
Masz rację.
To zapach jakiejś spalenizny.
O nie, tam coś się pali. Chodźmy szybko.
Ty idź po Laurę, a ja biegnę na dół zobaczyć, co się stało.
Laura! Laura, gdzie jesteś?
Laura jest z Kubą na zewnątrz. Mamusiu, musimy uciekać. W kuchni się pali.
Kuchnia się pali? O nie, szybko na podwórko. Piotr, pali się.
Wyjdźcie na zewnątrz, właśnie przyjechała straż. Strażacy bardzo szybko rozłożyli swój sprzęt i zaczęli gasić pożar. Dzieciaki, czy nic wam nie jest? Wszystko w porządku?
Nic nam nie jest, ale co z tego, jak wszystko przepadło?
Ale co przepadło?
Chcieliśmy z Kubą zrobić wam niespodziankę na dziesiątą rocznicę ślubu.
No właśnie, chcieliśmy wam zrobić pyszne śniadanko do łóżka.
Zamiast niespodzianki narobiliśmy tylko kłopotu.
Naprawdę? Pamiętaliście o naszej rocznicy? Jak miło.
Najważniejsze, że nic wam się nie stało.
Dokładnie. Dla nas to wy jesteście najważniejsi.
To nie gniewacie się na nas?
Jakoś sobie poradzimy. Strażacy kończą gasić. Zaraz wszystko ogarniemy. Gotowe. Ogień ugaszony. Bardzo panom dziękuję. Nie ma za co. To nasza praca. I proszę na siebie uważać. A wy, moi drodzy, gotujcie na razie pod nadzorem rodziców. Dobrze?
Wiemy, że mieliście dobre zamiary, jednak tak będzie bezpieczniej.
Oczywiście, porozmawiamy o tym z dziećmi i jeszcze raz wszystko im wytłumaczymy.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy.